Czy wow, Respawn Entertainment AR oraz Unreal Engine oraz Lucasfilm Ltd prezentują Star Wars Jedi Fallen Order. Tak, moi widzowie, to jest odcinek ze Star Wars Jedi Fallen Order. Chciałem tą już grę wcześniej nagrać, ale tak pomyślałem. I witam was wszystkich. Cześć, witajcie, z tej strony AdrianNils, a to jest kolejny odcinek na moim kanale, tym razem z gry Star Wars Jedi Upadły Zakon. Oczywiście subskrybujcie z dzwoneczkiem, żeby być na bieżąco. Oraz zostawcie łapkę w górę. A my zaczynamy nową przygodę w Star Wars Jedi Upadły Zakon. W oryginalnej nazwie Star Wars Jedi Fallen Order. Więc właśnie zaczyna się nasza cała przygoda. Okej, dobrze, co się tutaj ciekawego stanie? Widzimy tutaj statek. Widzimy tutaj różne ciekawe rzeczy. Oczywiście tą grę gram na ustawieniach najlepszych. Miejmy nadzieję, że wszystko pójdzie dobrze. Z Nvidia GeForce RTX oraz Intel Corem. Intel Corem, tak, Corem. Corem. Nie no, cały czas mówię Corem. Intel Core i7, o. Dobra, tutaj mamy nasze już postacie. I widzę tutaj, że gdzieś jesteśmy. Mamy tutaj takiego pana. O, i tu jest nasza główna postać.
Słuchaj, nie chcę ci psuć rytmu pracy, ale szef chce na służbę.
O, szef przyszedł i chce z nim porozmawiać. Okej.
To będzie niezłe. Oto on, szefie.
No, też tak myślę. Oczywiście podkreślam, że to jest gra fabularna, no.
Na linii 10A wykryto błąd. Klamry się zacięły. Dwóch robotników musi wejść i zaczepić kable.
Dobrze, to my to zrobimy.
To nie będzie łatwe.
Gildia podwoi wam wypłaty.
No, Cal, taka forsa, fajna rzecz, co?
Dobra.
My to zrobimy dla pieniędzy, a co jeśli zginiemy?
Do roboty.
Dobra, do roboty. Do roboty, widzowie. Dobra, teraz już mogę sterować moją postacią, skakać, robić wszystkie możliwe wygibasy, widzowie.
Jestem za tobą.
Okej, naszym zadaniem będzie wskoczenie tu, przeparkurowanie się tu.
Co wy tu robicie?
Nie może mieć więcej niż kilka lat.
No nie może. Poza tym gra to jest... Gramy w Star Wars Jedi Upadły Zakon w wersji Deluxe. Kupiłem sobie wersję Deluxe na Steamie.
Nie przejmuj się.
No nie możemy się przejmować. To jest to wersja Deluxe.
Ta, zawsze tak gadasz.
Zawsze.
Pamiętasz, jak kiedyś gildia serwisowała nasz sprzęt?
Oczywiście, że pamiętam. Ale nie pamiętam. Dobra, ciekawe, co się teraz stanie. Przeszliśmy nasz mini parkour. Bractwa demontowania okrętów. Będziemy demontować okręty. Więc ciekawe, jak nam pójdzie w demontowaniu okrętów.
Dobra, w drogę.
To była w dłogę. Idziemy w dłogę. Mogę już coś robić? Tak, poddaliście mi władzę z powrotem. Teraz będę musiał tutaj sobie przejść na spokojnie. No nie zawaliło się.
W porządku?
Tak, jest w porządku.
Wszystko gra.
Wszystko gła. Patrzcie, jakie wygibasy, kółkasy.
Musisz znaleźć inną drogę.
Znajdziemy inną drogę.
Coś wymyślę.
No na pewno.
Na miejscu.
No bła. Widzimy się. Mogę na pewno jakieś miejsce sobie znaleźć, na które wskoczę. Na to nie wskoczę. No. Zapomniałem. A już w tą grę grałem i zapomniałem, że tutaj, patrzcie, jak się ślizgamy fajnie. Pyk. Patrzcie, jakie drifty normalnie. Pyk.
Natychmiast opuść tę barkę. Nie jesteś zatwierdzonym odpadem.
Szkoda gadać.
I nie jestem zatwierdzonym odpadem. Żebyście wiedzieli, że nie jestem zatwierdzonym odpadem. To wam to tylko mówię. Okej. Ohe, oho, ohe, ohe, he. Tutaj coś jest. O, tu, byk. No i wspaniale. No to skaczemy w głęboko gdzieś. A, jednak nie wiedziałem. Tutaj można wskoczyć. Dobra. Tyk. No i myk. Jesteśmy wspaniale.
Ja wcale nie rozumiem, co on tam gada. Dobra, mogę już biegać. Myk.
Tylko przechodzę.
No właśnie, tylko przechodzę. Teraz będę musiał się tam do góry udać. No dobra. Wspinamy się. I miejmy nadzieję, że nam się to uda. Jakie kredyty? Na pewno dacie radę. Macie bardzo dużo czasu. A ja mam mało czasu, żeby znaleźć jakieś przejście. Teraz to ja nie pamiętam, gdzie mam wskoczyć. Tu na pewno nie. Aha, teraz sobie już znalazłem normalnie. Tutaj się trzeba wspinać. W tą stronę. Tutaj. Tutaj wskoczyć. Ta gra się zepsuła. O, coś jest. Co się stało?
To lekkomyślność.
Witam!
Ciebie też. Tylko się nie zabij.
Taki jest plan!
Oczywiście, że nie. Że damy tutaj radę. Na pewno to przejdziemy bez żadnego problemu. I jesteśmy. Dobra, tu jest jakiś bombocik. Robocik. O, mogę tu wejść. Wspaniale. Przechodzimy dalej. O, szczur.
Brzmi jak szczury złomowe. Ochyda. Tylko przechodzę.
Ochydasz.
Nie musicie wychodzić z powitaniem.
Szczury chcą się tylko przywitać. Czemu im zabraniasz? Czemu mu zabraniamy? Dobra, tu. Pyk. Teraz tu. O! Może...
Hej, Cal, spotkamy się przy klamrach.
W porządku, zaraz tam będę.
Spotkamy się przy klamrach. Zaraz tam będziemy. To wiemy od naszej postaci. Opuszczamy się, wskakujemy. I tu. Ojej. A to sobie przeskoczymy. Bez żadnego problemu. Teraz sobie troszeczkę zejdziemy na dół. I teraz sobie się upuścimy w dół.
Skąd się wziąłeś?
Skąd ty się tu wzięłaś?
Ha?
Ja się z góry wziąłem. Z tamtej, tam. Dla informacji. Okej, dobrze. Widzowie, jesteśmy hu hu ha ha ha. Jestem małpą, która potrafi skakać w tej grze.
Będziemy chyba musieli troszeczkę spuścić się w dół, czego się naprawdę nie spodziewałem. Chyba, o. Nie tu, na dół. Pyk, pyk. No i na dół. Jesteśmy znowu ślizgawka. No i jumpa zrobiliśmy profesjonalnie.
Patrz, przecinacz już tu jest!
Co?
Pięknie!
Pięknie. Teraz muszę... A, wspinać się muszę. Wspinać się muszę, bo się uduszę. Okej, wspinamy się do góry. Nawet nie wiem dokładnie gdzie się wspinam. O, jesteśmy w statku. Tam chyba nie mam iść. Chyba mam iść do was. Dzień dobry, witam.
Szybciej! Musimy skończyć, zanim zaczną ciąć to skrzydło.
A czemu się za mną nie przy... Patrzcie, jaką mam wspaniałą twarz. Face reveal. W sumie żartowałem. O, patrzcie, jaki potwór, jaki monster. Monster normalnie. Tu, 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 tu. Idziemy do góry.
Musisz użyć dźwigni tam na dole.
Jakiej dźwigni? Jakiej dźwigni on mówi? A o tej dźwigni. To ja nie wiedziałem. Pociągnąć. Myk.
Zrobione. Teraz ty.
Zrobione. Dobra, teraz
W porządku, klamra zabezpieczona.
jest wszystko w porządku.
Żyjesz?
Tak.
Wszystko gra.
Ach, narobiłeś mi strachu.
Miał rację. Dobra, robimy to. Myk.
Chwila, zajmę się.
O, dobra, podciągło mnie tutaj do góry.
Wracaj na górę.
No. Okej. Nie no! Co ta postać? Okej, jestem. Teraz do góry się tutaj wspiąłem normalnie.
Patrz no tu, Klar. Myśliwiec Jedi. Ale znalezisko, prawdziwa żyła złota. Ten wrak leżał tu ze 4 lata.
Pięknie.
4 lata.
Ktokolwiek tym latał, odszedł w blasku chwały. Ci Jedi.
Na pewno jest mega stare.
Ale tragedia.
Tak samo jak jego zbrojka.
Zawsze mówiłem, że nie wszyscy to zdrajcy.
Taki żart. Hehe.
Ta, może.
Mamy chyba szczęśliwy dzień.
O, wyczyścił. Normalnie ile kurzu i brudu na tym było.
Imperium zdobędzie sporo porolowych materiałów. Tak, rozbieramy tu te statki tylko po to, żeby mogli z nich zrobić nowe. Niezła granda. Wszyscy nadstawiamy karku dla szefów. Na dodatek za Republiki lepiej płacili.
Ej, lepiej uważaj, co gadasz.
Posłuchaj mnie.
Musi uważać.
Znaleźć za ten wrak to twoja przepustka z tego śmietniska.
Co to jest więc za kraj, że muszą uważać, co mówią?
Myślisz, że chcę się stąd wynieść?
<laughs> Daj spokój, jesteś jeszcze młody.
Co to? Halo?
Nie chcesz chyba skończyć jak ja. Bracie, poznaj swoje przeznaczenie.
On mu powiedział, że on chyba nie chce skończyć jak on. Co?
Zacznij w końcu żyć.
O, uwaga, coś się dzieje. No i chyba właśnie w tym momencie się coś zepsuło i będziemy musieli znowu walczyć o nasze przetrwanie.
Jak uważasz? Lepiej już chodźmy.
Jakbym mówił do ściany.
O, no i się właśnie o tym mówiłem. Właśnie o tym mówiłem. Zostawcie łapkę w górę, jeśli chcecie więcej filmów. Właśnie oto z tej wspaniałej gry. I właśnie w tym momencie mamy problem. Musimy omijać wszelkie rzeczy. Jeju, co się tutaj dzieje normalnie, halo. Łopa. Myk. Pyk. Co jest? Ło, svenia bdisiomo.
Kraus, żyjesz?
Kal!
Tak, oczywiście.
Nie mogę cię wpiąć!
O nie.
Trzymaj się!
My się wszyscy trzymamy, tym bardziej, że ja wiszę na jakimś kablu, bo się o niego zahaczyłem.
Mogę!
O nie, musimy mu pomóc. Jeden, jeden. Dobra. Zatrzymaliśmy go i spadnie na to. Oj go, no nie, przytrzasło go. Ale my go uratujemy.
Utknąłem!
Pilot!
Co za robot?
Wydostanę nas! Trzymaj się!
Uważaj, Kal!
O nie. To właśnie to jest ten monsterek, o którym mówiliśmy wcześniej. Przed chwilą.
Ten złom ledwie lata! Trzymaj się!
Za chwilę damy radę. Teraz go wyciągniemy. Dobra. Pobieg. I idzie to mu to wyciągnąć. Jakie ciężkie.
Dobra, musimy...
Musimy iść, dawaj.
Pomógł mu.
Co się stało?
Przecież on nie stracił przytomności, to jak czemu?
Co tam się stało? Ty to zrobiłeś? To była moc, prawda?
Zapomnij o tym, dobrze?
A, to co my go to co
Zaufaj mi.
Ale ja je znam te opowieści.
ja go zatrzymałem wtedy, że co ja go zaciąłem.
Słyszałem, są nagrody za takie
Wiem.
Tak, dobra. Musimy uważać.
Tak.
Tak.
No i idą. A tam jakieś łoboty idą, które nam dadzą troszkę do łoboty. Okej, coś się dzieje.
Tak, a ty?
Tak.
Tutaj będzie jakiś sen. Ile ja to pamiętam.
Kal.
Nie wiem, po co wam to mówię.
Pracujemy już trochę razem. Nigdy nie widziałem, jak robisz coś takiego. <laughs> A przeszliśmy razem piekło.
No trudno wam było. Tym bardziej, że ja wam steruję i ja wam tu pomagam.
Wiele dla mnie zaryzykowałeś. Ja nie wiem, jak ci się mogę odwdzięczyć.
Tylko ja.
Nie ma sprawy. Serio.
No, nie musisz się tak martwić o mnie. Myśl lepiej o sobie.
O, o. Dobra, tutaj jeszcze
Może powinieneś, wiesz, Ulotny się.
Skoczę tylko do siebie, zabiorę rzeczy. Taper zwisi mi przysługę.
Teraz zaśnie.
Słyszałem, że był na Nar Shaddaa.
Tak.
Ciekawe, gdzie oni jadą.
Przez jakiś czas się nie zobaczymy.
Tak. No jasne, tak.
O, no i zasnął, tak jak mówiłem, zasypia. I teraz się pojawimy jeszcze w jakimś śnie. O! Nie, no się... Obudził się. Nie ma go. Zniknął. Aha. Dobra, przejmuję nad tobą kontrolę. Dobra, idziemy. Idziemy go znaleźć.
Ralph!
Otwieramy drzwi. Otwarły się. Okej. Uhuhu. O, tam jest, patrzcie. Tam z przodu. Idziemy do ciebie. Jeszcze z tobą nie skończyliśmy rozmawiać. Okej, otwórzcie się. Tu stoi. Okej, on stoi jak stoi. Ważne, że idzie. O i drzwi się zamkły. Znowu musimy się bawić w otwieranie. Znowu. No i witamy. Gdzie ja jestem? Gdzie ja jestem? To jest zamknięte. Tu jest jakiś robocik. Ciekawe, co on będzie chciał zrobić. Dobra, rozglądajmy się. No i jakieś niekończące się coś zrobiło. O nie, uciekamy. Szybko, uciekamy. No i się drzwi zamknęły. Interakcja. Uzyskałem jakąś moc? Nie, tylko jakiś typ, który mnie uniósł.
Uczniu, słuchaj i pamiętaj.
Mistrzu?
Ufaj tylko mocy.
Mistrz. Mistrz. Obudziliśmy się.
Pociąg stanął.
Tak. Coś się chyba dzieje.
O, przyszli. Przyszli nasi pierwsi przeciwnicy w naszej przygodzie Star Warsowej.
Stanąć w szeregu.
W szeregu.
Pewnie kolejna kontrola kontrabandy.
Kontrola. Będą wszystkich kontrolować. Za chwilę się tutaj okaże, kto jest Jediem.
Coś się na pewno wydarzy. Okej, widzowie, co się tutaj wydarzy? O, o. Tutaj właśnie przyszedł nasz główny przeciwnik. Przyszli. Przyszli, wszystkich sprawdzają, wszyscy wysiedli. I teraz się jakaś przygoda zrobi.
Czy to już wszyscy?
To jest od niego siostra? O co chodzi?
Szukamy groźnego zbiega. To nie byle buntownik, a członek zdradzieckiego zakonu Jedi.
Groźny zbieg. No, czyli ja.
Ochrona tego zdrajcy zostanie uznana za bunt.
Moi widzowie, to ja, to ja. Ten tu. Właśnie ten, od którego stoją. Oj.
Ujawnij się, albo wszyscy tu obecni zostaną natychmiast straceni.
Tym, którym ja jestem. O, to się dzieje. Ktoś się musi przyznać.
Chyba czas, by ktoś przemówił.
A. Ale przecież on nim nie jest, tylko ja.
Ja pracuję tu od bardzo dawna. Zacząłem przed wojną. Przebudowywaliśmy statki. Byliśmy najlepsi.
O, użyję jakiejś mocy za rękami.
Ale nastało imperium. Inżynierzy zostali złomiarzami. Robotnicy traktowani byli jak robole.
Ja myślałem, że robotnicy to byli robotnicy.
Ale znamy prawdę.
O, mam mieczyk.
Tylko boimy się przyznać. Dla imperium jesteśmy po prostu niczym.
Tak, jesteś.
O nie. Coś się złe. O dobra, mamy mieczyk.
Miecz świetlny.
Dobra, coś się będzie działo. Coś będziemy musieli zrobić. O nie, za chwilę mnie stąd wyrzucą. O nie, spadamy. Ojej. Co to się stało? Widzowie. O nie. Wstajemy. Wstajemy. Skąd się wziąłem? Znikąd.
Nie musisz tego zgłaszać.
Dobra, widzowie. W tym momencie odcinek by był już za długi. Subskrybujcie z dzwoneczkiem, by być na bieżąco oraz zostawcie łapkę w górę. I życzę wam wszystkim dobrego dnia. No i pa.